Kto z nas nie zna różnych programów, czy to zagranicznych, czy też polskich, gdzie stare samochody dostają drugie życie? My nie musimy daleko szukać. Kiedy staniemy jedną nogą w Łomży, drugą w Zambrowie, po środku mamy Wygodę, a w niej Pawła i jego malucha. Paweł, opowiedz nam o tym egzemplarzu.
No, nie jest on taki mały, bo kiedyś siedmioosobowe rodziny jeździły tym nad morze po kilkaset kilometrów. A tak, jeśli chodzi o, ten, o, ten, o to auto, jest to produkcja za czasów jeszcze Gierka. Ten egzemplarz jest z siedemdziesiątego dziewiątego roku, no rok później skończyli produkcję już tego modelu. On wychodził w siedemdziesiątym, jego produkcja zaczęła się w siedemdziesiątym drugim roku we Włoszech, a w siedemdziesiątym trzecim tu u nas w Polsce. No i później po tych osiemdziesiątych latach próbowali go ulepszyć, wychodziły te bisy, eleganty, lecz uważam i tak, że, że ten jednak jest najfajniejszym modelem, najciekawszym.
Dużo pracy już w niego włożyłeś, bo na... widać, że jest położony nowy lakier, e, nowe koła są założone, to takie chyba stare, no to mają jakieś... One są z tamtej epoki, tak?
Tak, tak. Co do, co do pracy to faktycznie było dużo, dużo, to zależy kto jak liczy, liczy jak dużo, tak? Ale jakieś półtora miesiąca ciągłej pracy przy nim. Brakuje jeszcze kilku drobiazgów, jakichś emblematów, znaczków, silnika, skrzyni biegów, ale, ale już, już wszystko, wszystko mamy, musimy to złożyć tylko do kupy. Co prawda w tym modelu siedział silnik sześćset pojemności o mocy dwadzieścia trzy konie, ja robię go na wariata, będzie silnik sześćset pięćdziesiąt i moc dwadzieścia cztery konie.
Ale maluszek swoją drogą, bo głównym bohaterem dzisiejszego materiału jest duży Fiat, w tym przypadku wzorowany na najpopularniejszej polskiej taksówce z serialu Zmiennicy. Ale o nim może porozmawiamy już w środku.
To zapraszam do porządnego samochodu.
Jasne.
W ogóle zanim porozmawiamy o tym samochodzie, skąd ta pasja, żeby restaurować te no, cudeńka polskiej motoryzacji?
Mhm. Skąd ta pasja? No nie wiem, ja myślę, że to płynie w, w moich żyłach. To tak jakbyś mnie zapytał, skąd, skąd mi pociąg do kobiet, a nie do facetów. No, no taki się urodziłem i po prostu wynikło to, wiesz, z mojej głowy, z mojego serca.
No ale jednak, jednak e, bazujesz na polskich autach?
Nie, nie, znaczy jeśli chodzi o polskie auta, to pomysł, pomysł podsunął mi kolega, bo pierwszym moim autem zabytkowym, który, którego kupiłem do renowacji, jest Cadillac Fleet Limo. Jest, no zdecydowanie, jest to model z sześćdziesiątego trzeciego roku, sześć cztery silnik.
No to większa fura. <laughs>
Wyprodukowano go jeszcze właśnie w sześćdziesiątym trzecim roku przed, przed zamachem na Kennedy'ego. I co ciekawe, auto, auto było produkowane w serii limitowej, wyprodukowano ich sześćset osiemdziesiąt sztuk, bo to były typowo rządowe limuzyny w Stanach. No nieskromnie powiem, że z tych sześciuset osiemdziesięciu sztuk mam dwie, no ale jeden to dawca. No i stąd powstał pomysł. Wrzuciłem zdjęcia w trakcie renowacji tego Cadillaca na Facebooka i kolega napisał, no okej, fajnie, amerykański, nie? Dlaczego, dlaczego nie polskie, dlaczego nie, nie nasze te, te auta? No i stąd, stąd był pomysł na, na właśnie na, na zakup, y, zakup auta y, polskiego, tak?
Ale zacząłeś od tego Fiata, czy od tamtego małego jeszcze?
Nie, zacząłem, zacząłem od tego, ale generalnie równocześnie kupiłem drugiego, bo tak pomyślałem, no mieć dużego, kupię i małego do kompletu, tak? I powoli będzie się dłubać i, i to robić.
I sam samochód, e, Fiat, dlaczego akurat zmienniki? Dlaczego, dlaczego akurat zmiennicy, przepraszam, e, a nie po prostu standardowo go odrestaurować?
No, wychowałem się na serialu Zmiennicy. Ten serial oglądałem milion trzysta razy. Yy, generalnie jakaś tam ta przygoda z motoryzacją, yy, no od tego serialu się zaczęła, tak? Yy, wiedziałem, że na pewno Kupię Fiata i na pewno on będzie zrobiony na, na zmienników. To, to było, że tak powiem, naturalne już, że ja go przerobiłem na zmienników.
Ale za dziecka miałeś taki samochód? Znaczy w sensie twój ojciec, czy, czy, czy rodzice, czy mama?
Nie, z dużym Fiatem nie miałem, nie miałem nic wspólnego. Za to właśnie nauczyłem się jeździć na, na małym, tak, Fiacie.
I sam samochód, no widzimy, jak on wygląda z zewnątrz. No żółta taksóweczka, wszystkim kojarzy się, ludzie na pewno odwracają się za, za samochodem w tym, którym teraz jedziemy.
Mhm.
E, a silnik standardowy?
Tak, to jest silnik tysiąc pięćset pojemności. Skrzynia czwórka, czterocylindrowy. Oszczędny silnik to to nie jest.
Ile pali? <laughs>
No pewnie za, za dziesięć litrów to by nie chciał ruszyć z parkingu.
A, czyli dziesięć litrów trzeba, piętnaście, jedenaście trzeba zalać, żeby wyjechał z garażu. <laughs>
Tak jest. Niestety jak zmieniam pas, muszę się odwracać, bo oryginalnie nie ma prawego lusterka.
Tak robili, bo w maluchu też widziałem, że nie ma.
Tak, tak, tak. W tych latach tak było robione. No i, i, i chciałem jak najbardziej zrobić oryginalny, oryginalną taksówkę, oryginalny samochód z tamtych lat. E, a jeśli chodzi o serial Zmiennicy, to y, co mi tu jeszcze brakuje, żeby w stu procentach był, był odzwierciedlenie tej, tej taksówki z serialu. No jakichś tam drobiazgów, y, tu jakieś tam nalepeczki, że nie palić, tu nalepki na, na schowku, tu nalepki na schowku y, świec, y, świec y, do, do samochodu. No i jednej rzeczy najważniejszej brakuje. Mam nadzieję, że jak gdzieś tam po postojach pojeżdżę i, i, i jakichś klientów będę woził, to mi ktoś te dolary zaszyje z tyłu do fotela, nie?
<laughs> Ale to tak w filmie brakowało zagłówków. U ciebie jednak są.
No w filmie brakowało zagłówków, ale na sto procent były one wyjęte na potrzeby filmu, no żeby tam jakaś kamerka stała, bo w, w tym modelu, który występował w filmie, to jest ten sam model, bo on był produkowany w siedemdziesiątym piątym roku do, dwu, do dwutysięcznego chciałem powiedzieć. W siedemdziesiątym piątym roku została w ogóle zmieniona e, konstrukcja Fiata. Został on cały zmieniony e, i z zewnątrz, i w środku, e, bryła tylko została ta sama. I do osiemdziesiątego trzeciego produkowano ten model, więc ten Fiat, który był w filmie, w serialu Zmiennicy, e, też oryginalnie musiał mieć zagłówki.
Ciężko dostać taki egzemplarz. W sensie nie tylko sam egzemplarz, samochód, bo nie wiem dokładnie ile ich było, ale i też części, żeby doprowadzić go do takiego stanu, w jakim on teraz wygląda.
Więc tak, ile ich było? Wyprodukowano ich jedną trzecią tego, co wyprodukowano maluchów, bo maluchów wyprodukowano niespełna pięć milionów sztuk.
Jeśli chodzi o Fiata dużego, Fiata sto dwadzieścia pięć P, wyprodukowano milion czterysta pięćdziesiąt tysięcy, około półtora miliona, z czego prawie dziewięćset tysięcy poszło na eksport.
Tak około półtora miliona, tak?
Więc generalnie starych aut zostało bardzo mało. A jeśli chodzi o, o części, mm, do malucha wróćmy, to, to żaden problem był, jeśli chodzi o części, tak? Bo na Allegro jest wszystko, generalnie można dziś od podstaw nowego malucha, dosłownie nowego zbudować, bo jak puzzle, bo masz prawą stronę, lewą, drzwi, y, błotniki, zderzaki, no masz wszystko, wiesz, y, y, wszystko rzemiosło, tak?
Jak puzzle. <laughs>
Czyli sobie są firemki, które produkują te, te części zamienne, te blacharskie. Jeśli chodzi o Fiata, no to już, już był większy problem. Na Allegro nie mogłem wszystkiego dostać, jeździłem po jakichś sklepach starych, polmozbytach, motozbytach. Yy, udało mi się na przykład zderzak przedni, to dostałem nowy, który leżał gdzieś tam na magazynach od kilkudziesięciu lat, nie? Yy, wiadomo, już on nie wygląda jak nowy, bo same przerzucanie z półki na półkę, no to już on się niszczy. Znów się muszę odwrócić. E, To już on się niszczy, ale dużo, dużo nowych jeszcze oryginalnych do niego y, części dostałem, tak?
Samochód mamy taki, jaki jest, wygląda, no zrobiłeś to dla siebie, a ze względu na swoją jakąś pasję, ale zamierzasz się na tym sensie zatrzymać.
Tak.
Chodzi mi konkretnie o ten samochód, czy, czy, czy masz jakieś plany wobec tego, tego auta? Coś, coś chcesz z nim zrobić, nie wiem, e, gdzieś nim pojechać, gdzieś się pokazać, gdzieś jeździć na jakieś zloty, cokolwiek.
Czy na zloty jeszcze nie zdążyłem nigdzie pojechać, gdyż no, niedawno został ukończony, tak? Yy, jakieś zloty się pokazują na internecie, ale niestety z braku czasu nie, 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 nie jestem w stanie tam na nie pojechać. Jest jeden zamysł, ale to o szczegółach nie będę dziś mówił. Wykorzystać te auto w, w, w celach charytatywnych, a i spełnić jakąś swoją tam fantazję, że tak powiem, i przygodę, tak, przeżyć. Bo chciałbym e, dla chorego dziecka e, pojechać w rajd po Europie. To jest kwestia ustalenia wszystkiego. No oczywiście do tego potrzebni są sponsorzy, tak? W sensie ja jadę, jadę po Europie, że tak powiem, no za swoje pieniążki, ale sponsor, który da, że tak powiem, wspomoże to chore dziecko, będzie mógł nalepić w, no, na moim aucie jakieś swoje logo firmy, czy, czy dane firmy i wtedy, i wtedy, ale to już jeszcze, no mówię, to tak ogólnikowo, ogólnikowo o tym mówię, tak, bo, bo szczegóły nie są do, dogadane, więc nic jeszcze konkretnego nie jestem w stanie powiedzieć, tak.
Jakieś plany już w tym są.
Na pewno chcę zrobić ten rajd, na pewno przede wszystkim chcę pomóc dlatego, temu dziecku, no a po części moja korzyść jest taka, że no przeżyję jakąś tam przygodę, tak.
Coś też, coś też e, takiego, ale nie bałbyś się. Nie bałbyś się?
Nie, no właśnie ja myślę, że każda przygoda typu, typu awaria czegoś to jest, to jest właśnie przygoda, nie? Bo trzeba sobie jakoś to poradzić. E, co prawda nie jeżdżę długo tym autem, nie jeżdżę. W zasadzie do tej pory to od mechanika do, do jakiegoś elektryka, no bo trzeba było to ogarnąć, bo go kupiłem, że tak powiem, w stanie opłakanym, nie? Yy, ale yy, bo był w ogóle czerwony, poniszczony. Yy, to auto jest na podzespołach, rozumiesz, Mitsubishi i, i B M-ki, nie? Bo z przednich masek wycinaliśmy kawałki blachy i podłogę spawaliśmy, więc, więc mogę powiedzieć, że on jest na podzespołach e, zachodnich samochodów.
Oho. Czyli mamy samochód polsko-japońsko-niemiecki. <laughs>
Tak, i miałem, miałem nim jedyną taką przygodę, y, u siebie spod bloku ruszałem y, właśnie tam do Wygody, gdzie te auta trzymam. Ręczny nie oddał do końca, zaciski nie puściły. No i jakoś tak jechał, się dławił, ale ja mówię, ma prawo, przecież to jest stare auto, jeszcze mechanicznie nie zostało doprowadzone do, wiesz, do, do porządku. No ale mówię, coś tu nie tak, coś zaczyna śmierdzieć, nie? Aż w pewnym momencie dojechałem do Starej Łomży, patrzę, a z tyłu dymu, dymu kupa, co do czego hamulce się zapaliły, tak?
O.
To już taka jedna moja mała przygoda, gdzie moja trasa miała trwać trzynaście kilometrów. Yy, no. No poza tym tam jeszcze jak nie był mechanicznie ogarnięty, to wiesz, to tośmy mm, a no po Łomży jeździli, trochę się chcieli pokręcić, no to tu ze świateł nie chciał ruszyć, yy, no jak to ze starym autem, nieprzejrzanym jeszcze. Ale jak go kupiliśmy, to yy, przyjechał z Torunia, bo w Toruniu go kupiłem, przyjechał na koła.
No ale właśnie sama kwestia takiego jeżdżenia w mieście, tak jak my teraz jedziemy, samochód robi furorę.
Co robi? I robi to straszną, nie? Wiadomo, że nie na każdym, bo na jakimś tam nastolatku, yy, to ja myślę, że, że, że wiesz, że ja przejeżdżam, a on patrzy, Boże, jaka ruina jedzie, nie? Czym on tu jedzie, nie? Ale jeśli chodzi już o ludzi, że tak powiem, w, w naszym wieku, no to wiadomo, y, i starsi rozglądają się za tym autem, y, widać uśmiechy. Nawet tak, tak porównywałem, że mówię, tak no przyjedzie przez miasto jakieś Porsche, jakieś Ferrari, no fajnie, nie? Każdy się obejrzy, bo przecież i ty, i ja się też obejrzysz, tak?
No tak. <laughs>
E, ale uśmiechu na twarzy nie wywoła, tak?
Choćby tutaj teraz obok. <laughs>
No, no właśnie, i wiesz, i, i tak jest, że no ludzie mają wspomnienia, tak? Bo czyjś to był pierwszy samochód, pierwsza randka gdzieś w plenerze, w tym aucie, wiesz, no, na światłach ludzie stają, pokazują, wiesz, no super jest, nie? Zatrzymują, nawet radiowóz kiedyś zawrócił na rondzie i mnie zatrzymał, ale po to, żeby obejrzeć auta, tak?
No także no, sympatycznie, bardzo, bardzo sympatycznie. I tak jak dzisiaj właśnie odbierałem go z warsztatu mechanicznego, yy, to mówiłem, yy, bo oni wspomnieli, że no nie chcą mi go oddać, bo robi taką furorę u nich. Ja mówię właśnie, nie, nie trzeba tu mieć jakiegoś Ferrari, jakiegoś Porsche, kurczę, żeby... Ja uważam, że jak najbardziej w tym aucie można się lansować z pewną, wiesz, okrasą, no.
No, można powiedzieć, nutka zazdrości może być w tych starszych sercach przede wszystkim, nie? No bo tak, bo to już wiele rodzin miało ten samochód, jakby nie patrzeć.
No tak, tak, bo to jednak sentyment, wspomnienia i, i, i tak dalej.
A, ale abstrahując i odchodząc na chwilę od Fiata e, i wracając do, do twojej pasji, jakieś inne samochody masz na celowniku?
Mhm. Oj.
Chciałbyś coś zrobić jeszcze takiego polskiego, czy też zagranicznego?
Wiesz co, na pewno, na pewno będą to polskie auta. Yy, jednak, a czy chciałbym coś zrobić? Oj Boże, nie wiem, czy nam starczy czasu, żeby to wymieniać, nie? Bo jednak yy, polska motoryzacja ma kawał historii. Przed Fiatem, poprzednikiem w ogóle Fiata dużego yy, był, była Warszawa, tak? Następcą Fiata dużego był Polonez. Yy, więc na pewno chciałbym mieć jeszcze przede wszystkim Borewicza Poloneza. Yy, do tego chciałbym mieć yy, no, Warszawę M dwadzieścia koniecznie, bo nie, nie, nie tam jakiś model dwa dwa trzy, dwa dwa cztery, M dwadzieścia Garbusa, bo jest w ogóle rewelacyjny. No i wiadomo, no, Nysa, Żuk, Trabant, Wartburg, no, no tych aut jest przecież, wiesz, strasznie dużo, tak? E, docelowe,
Dużo czasu trzeba na pewno im poświęcić, bo to wiadomo.
docelowo, do, tak, tak, docelowo, nie jest to, wiadomo, robota na, na rok, na, bo to, to, ale mam nadzieję, że, y, jeśli mogę to tak nazwać, y, w mojej stajni y, te auta znajdą się, myślę, do końca tego dziesięciolecia odrestaurowane już.
No tak.
O ile będzie, o ile będzie w ogóle, znaczy tak mówię, takie jest założenie, tylko że tak jak na przykład jeszcze pięć sześć lat temu można było kupić, no zapomniałem wspomnieć o Syrence, sto cztery L C, tak zwanej kurołapie, nie?
<laughs>
Przez to, że te drzwi się tak otwierały. Yy, jak jeszcze pięć sześć lat temu można było kupić takie auta typu Warszawa, Syrena i to tak za, za nieduże pieniądze, tak?
Rozsądne chyba, tak.
A teraz w ogóle nie ma tych, tych aut, a jeśli są, to ceny są kosmiczne, auta nie nadają się do, do renowacji. Pojechałem, pojechałem kiedyś na Litwę, właśnie poszukałem tego drugiego Cadillaca na dawce i rozumiesz, stała tam dwudziestka, M dwadzieścia Warszawa. No, no i nie pojechałem, i, i to było pierwsze auto, do którego podbiegłem tam, a pojechałem docelowo po Cadillaca, nie?
Łezka się zakręciła.
I mówię, dobra, tam do kolegi, ty oglądaj tego Cadillaca, a ja idę tam patrzeć, nie? No ale to już był straszny, straszny taki wrak, że, mm, że to...
Hmm. Cięż, ciężko byłoby go doprowadzić, rozumiem.
Oj tak, trzeba by było mieć worek pieniędzy i, i, i zdrowie, i cierpliwości strasznie dużo.
Samochody wymagają jednak takie, takie samochody naprawdę wymagają oddania się całkowicie.
No tak, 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 tak. Trzeba w to kawał serducha włożyć.
Czyli co? Może zabierzemy kogoś po drodze, zrobimy kursik.
No to może trzeba gdzieś ustawić się na postój.
<laughs>
<laughs> Jak taksówkarze nas nie, nie pogonią.
Czuję, czuję, że taksówkarze będą musieli ogłosić bankructwo. <laughs>
No myślę, że tak, że, że no fajnie, fajny, fajny sprzęt, no fajna reakcja ludzi.
I te kształty.
I tak, tak.
Ta widoczność. No.
A to w ogóle, no tak jak same zamknięcie drzwi, ten specyficzny dźwięk, no to tylko w Fiacie jest, tak?
Tak. Ale...
Generalnie Fiaty produkowano już od mm, sześćdziesiątego, Fiata dużego, Fiata sto dwadzieścia pięć P. Nie wiem, czy wiesz, e, bo była taka opcja, w sześćdziesiątym piątym roku były rozmowy i, i oni nie, byśmy mogli teraz jechać Renault sto dwadzieścia pięć P. No, bo były wtedy w sześćdziesiątym piątym roku, nie, nie, w sześćdziesiątym piątym roku właśnie F S O postanowiło po niewypałach, tak twierdzi F S O, po niewypałach, jak, jak, jakim był auto Warszawa dwa dwa trzy, dwa dwa, dwa dwa trzy, dwa dwa cztery, postanowiło wyprodukować coś ekskluzywnego.
O, to jakiś przetarg wygraliśmy. Okej.
No i, post-, i, i zgłosili się do, do francuskiej firmy Renault, jak i do włoskiej Fiata. Mm, ale Renault jakieś warunki takie postawiła, że F S O odrzuciło, odrzuciło ich ofertę. No i w sześćdziesiątym piątym roku, w grudniu, F S O podpisało z Fiatem umowę. No i uzyskaliśmy to licencję, gdzie w sześćdziesiątym szóstym roku zaczęły się szkolenia, rozbudowa, rozbudowa zakładu i... A kurczę, tu bruk będzie. Rozbudowa, rozbudowa zakładu. I w sześćdziesiątym siódmym roku, pod koniec roku, zjechał z taśmy produkcyjnej pierwszy duży Fiat, a w sześćdziesiątym ósmym roku już ruszyła seryjna produkcja, tak? Która trwała do roku osiemdziesiątego trzeciego. Do osiemdziesiątego trzeciego były produkowane duże Fiaty, a po osiemdziesiątym trzecim roku, no wiadomo, dziś, do dziś mówimy, że to jest Fiat duży, nawet jak on miał osiemdziesiąt, był z osiemdziesiątego dziewiątego czy z dziewięćdziesiątego roku, ale licencję straciliśmy w osiemdziesiątym trzecim roku, znaczy straciliśmy, nie straciliśmy, tylko straciła ważność licencja w osiemdziesiątym trzecim roku i auto to zmieniło nazwę na F S O sto dwadzieścia pięć P. No i produkcja, produkcja skończyła się w dziewięćdziesiątym pierwszym roku generalnie yy, Fiata sto dwadzieścia, no nie Fiata, a w dziewięćdziesiątym pierwszym to już F S O sto dwadzieścia pięć.
Mhm. Czyli jak wcześniej wspominałeś, Około półtora miliona, z czego dziewięć, dziewięćset tysięcy poszło na eksport, czyli można powiedzieć, że jesteś naprawdę w chwili obecnej jednym z nielicznych posiadaczy tego auta w Polsce.
dziewięćset poszło, tak, to było na eksport. Wiesz co ci powiem, odkąd zrobiłem tego Fiata i zacząłem, i zacząłem nim jeździć, ale nie jeździć, zwracać uwagi na Fiaty, w samej Łomży widziałem jeszcze dwa.
Ono...
Tyle, że no nie jeździ tym młody człowiek, a jeszcze chyba pierwsi właściciele, nie?
O, proszę.
E, no.
Kultowe auto. Można powiedzieć, że w wielu filmach, między innymi w Zmiennikach, a teraz w twoich rękach.
Tak, tak, liczę jeszcze na te dolary zaszyte w tylnej, w tylnej kanapie, w tylnym siedzeniu, w oparciu siedzenia mojego.
To może rozprujemy, co? <laughs> Dzięki wielkie za przejażdżkę.
Dzięki.